Witam, chciałbym zaprezentować mój układ. Mój układ elektroniczny to taki alarm rozwierny. Działa na zasadzie, że po wyjęciu kabelka uaktywnia się brzęczyk, silniczek i dioda. Tutaj silniczek i ten brzęczyk zasilany jest na ten ładowarkę od telefonu komórkowego, a steruje tym wszystkim ten układ przez przekaźnik. Uwaga, teraz pokażę, jak to działa. Tutaj jest kabelek, o, ja go teraz wyciągnę. Dioda się zaświeca, silnik chodzi, myślę, że widać, o. I brzęczyk piszczy. Dziękuję za uwagę, to wszystko, do usłyszenia.